Dzień dobry, dzień dobry. Jak się macie w ten piękny dzionek? U mnie jest piękny, nie wiem jak u was. Choć pochmurno. Wpadam tak na chwilkę. Um, wpadam na chwilkę, bo chciałam się podzielić pewnym
After three hundred yards, cross the roundabout and take the second exit, A fifty-two oh nine, Gorse Lane.
przemyśleniem. Wiecie, jak się jedzie, tyle czasu. O Jezus, muszę uciszyć tą nawigację, bo ona mi tutaj będzie zagłuszała. Um, miałam pewną rozmowę z moją znajomą, która ma świadomość tego, że jestem kierowcą ciężarówki.
Cross the roundabout and take the second exit.
I chwileczkę. Muszę się skupić, wiecie, będę tak przerywała, będę tak gadała i będę przerywała, bo jednak jadę. A dzisiaj jest tak busy, w sensie jest dosyć ciasny grafik. Nie mam kiedy, nie mam kiedy nawet na przerwach, wiadomo, szybko, szybko coś zjeść tam do toalety i tak dalej.
After two hundred yards, cross the roundabout and take the second exit, A fifty-two oh nine, Gorse Lane.
A ona za dużo gada jednak ta nawigacja, bo ją zmieniłam, wiecie, i ustawienia muszę zrobić jeszcze raz. No i gada kiedy chce, a nie wtedy, kiedy ja chcę, żeby ona gadała.
Cross the roundabout and take the second exit.
Jadę jakimiś, wiecie co, za przeproszeniem, zadupiami do głównej drogi, do głównej autostrady. Ale bardzo fajna okolica ogólnie. Okej, wracając do głównego tematu. Rozmawiałam z moją znajomą, która właśnie mając świadomość tego, że jestem kierowcą ciężarówki, pochwaliłam się jej, czy się pochwaliłam, znaczy powiedziałam jej, może się pochwaliłam, nieważne, że zapisałam się do szkoły, bo zapisałam się do szkoły miesiąc temu. I no i ona do mnie mówi, o no to fajnie, to w sumie w tej pracy będziesz, masz czasami y, skończysz wcześniej, jak ci się uda, to możesz sobie nadrabiać, uczyć się w ciężarówce po pracy.
After five hundred yards, cross the roundabout and take the first exit, A fifty-two oh nine, Ashborough.
W sumie też tak myślałam, że tak będę mogła. Bo przecież, aha, co ona dodała, do czego właśnie, dlaczego to wszystko mówię właśnie, bo co ona dodała, bo przecież ta praca nie jest aż taka męcząca, tylko jedziesz, więc nie jesteś taka zmęczona. Możesz jeszcze sobie coś tam, czymś się zajmować, zajmować się sobą, swoimi sprawami. Po. I, i przypomniało mi się, jak ja sama myślałam na temat tej pracy, gdy e, pamiętam, mój serdeczny przyjaciel powiedział, gdy ja jemu to powiedziałam, jak to ty jesteś zmęczony?
Cross the roundabout and take the first exit, A nine, Ashborough.
Przecież ty tylko prowadzisz. Sama tak myślałam. I wyprowadziłam bardzo szybko moją znajomą z tego toku myślenia, pokazując jej, jak to wygląda, bo przecież owszem, jakby z pozoru to wygląda na to, że sobie siedzimy, jedziemy, kręcimy kierownicą i tak naprawdę nie wymaga to jakiegoś tam wysiłku fizycznego.
Follow the A fifty-two oh nine, Old Lane, Preston for three point five miles.
Już nie wspomnę o tych plantekach, które czasami są naprawdę kijowe. Kijowe. Są beznadziejne, nie działają jak trzeba. Ale one nie zdarzają się na tyle często, żeby faktycznie to, to była ciężka praca jakoś tam, wyjątkowo ciężka praca fizyczna. I jednak powiedziałam jej, że jednak no mylisz się, kochana, bo ja jestem strasznie zmęczona. Gdzie ja sama, jak już mówiłam, myślałam, że wcale nie będzie tak źle, że faktycznie mogłabym po pracy, e, mogłabym po pracy sobie e, uczyć się robić swo- swoje tam rzeczy. Ale no nie jest tak. Zwłaszcza teraz, jak jest ta pora jesienno-zimowo, wczesnowiosenna, gdzie zapada szybko ciemność i zanim nastanie nowy dzień, to też jedzie się te dwie trzy godziny, dwie trzy godziny. Kurka, ruszaj.
Jedzie się te dwie trzy godziny. Yy... Sorry, wiecie co? <laughs> Moje gadanie. Ale mam nową ciężarówkę. Bez tych y, lusterek, wiecie. I ten hamulec, czasami go nie ogarniam, o co kaman. Ale okej, wracając do tematu. Więc jeżdżąc właśnie te trzy godziny yy, z rana, trzy, dwie godziny po ciemku, potem jeszcze wieczorem dwie, trzy godziny po ciemku, zależy kto o której kończy, prawda? To jest cholernie męczące. Ja jestem po, ja jestem po prostu zmęczona. Ja jestem po prostu zmęczona i nie mam siły tak naprawdę na swoje rzeczy, bo ja lubię sobie coś tam, wiecie, mam jakieś tam swoje hobby, bawię się sznurkami, robię sobie tam różne rzeczy, ale nie mam siły i ta nauka, owszem, mogę sobie słuchać. To jest, to jest ogromny plus, że ja mogę sobie słuchać wykładów, odsłuchiwać, ale i tak potrzebuję robić potem notatki, bo słuchanie to nie wszystko, tak? Więc potrzebuję robić notatki i tak sobie myślałam, że wieczorem, okej, po pracy mogę sobie to, mogę sobie to po prostu robić. Jednak no, nie wygląda to tak, jak myślałam. W związku też z tą szkołą, no mniej mam czasu na robienie tych filmów, kurczę. Jednakże pomyślałam sobie, że może po prostu będę wrzucała takie właśnie krótkie filmy tego typu, pogadankowe, <laughs> jakieś tematyczne. Dzisiejszy temat, <laughs> dzisiejszy temat to to, jak to jest, że kierowcy y, pracujący, kierowcy ciężarówki, że są zmęczeni. Jak to, dlaczego? To, to musiałam się tym podzielić, bo, bo to mi przypomniało mnie samą, gdy sama tak samo o tym myślałam. Wiem, że słuchają mnie też kierowcy i na pewno podzielacie moje zdanie, ale napiszcie też coś na swój, odnośnie tego w komentarzach dla osób, które nie jeżdżą, tak? Żeby one też miały tą świadomość, że wcale to tak nie wygląda, że nie jest się w ogóle zmęczonym, bo jest się zmęczonym. Oła, drzewa, ja pierniczę. Nienawidzę tego. Nie cierpię tego, jak coś huknie mi w dach, wiecie. Na pewno są tacy kierowcy, którzy bardzo lubią tą pracę, tak? Są, jest dla nich pasją. <laughs> Ja znam takiego. E, więc y, i wówczas po prostu nie jest to dla nich tak męczące jak, jak dla mnie, tak? Dla osób, dla których jest to po prostu zwyczajna praca. Bo jak już wcześniej mówiłam, to nie jest moja pasja, tylko moja praca, mój środek, y, mój sposób na osiągnięcie pewnych, pewnych celów, tak?
Co nie znaczy, że nie lubię tej pracy, bo tak naprawdę dzięki niej yy, bardzo się rozwinęłam, w sensie, <laughs> w sensie takim, że
After three hundred yards, roundabout,
kiedyś jazda była dla mnie, nie była dla mnie przyjemna, bo byłam, no stresowałam się bardzo na tej drodze. Unikałam dłuższych tras i w ogóle. A teraz y, ta praca y, pozwoliła, dała mi tę możliwość, możliwość. Po prostu nauczyłam się bardzo dużo poprzez y, to choćby to czytanie drogi, planowanie, przewidywanie zachowań y, innych kierowców na drodze.
on the roundabout and take the third exit.
Więc to daje bardzo dużo, jeśli chodzi o życie potem po pracy, tak? Człowiek czuje się bardziej pewny za kółkiem. To na pewno. Yy, dlatego, dlatego okej, jestem wdzięczna za to, że, że mogę to robić i że mam dzięki temu też pewne profity w życiu, w życiu prywatnym. Nie mówię o, o sprawach finansowych, ale ogólnie, tak? Tych, tych które, dzięki którym ta praca jest dla mnie naprawdę e, przyjemna. Przyjemna. Nawet ostatnio moja serdeczna przyjaciółka, pozdrawiam Cię, Asiu, e, powiedziała, że nigdy nie słyszała u mnie, nie słyszała u mnie żadnego słowa, e, wiecie co, żadnego słowa skargi, wie, że ja coś tam narzekam i w ogóle, że taki dzień, siaki dzień i w ogóle.
After three hundred yards, turn left Buckshaw Avenue.
Nigdy. Faktycznie nigdy tak nie mam, żebym jakoś narzekała na tę pracę. Owszem, jestem czasami mniej, bardziej zmęczona i coś tam jest wkurzające albo coś tam się wydarzy, ale nigdy to nie jest jakoś tam, wiecie, e, no jedź, jedź, ja pierniczę. Nigdy nie jest to jakoś tam bardzo dla mnie, e, dla mnie trudne. Trudne? <laughs> Wiecie co, skupiam się i czasami umyka mi, co chcę powiedzieć, wybaczcie. E, druga rzecz, ta szkoła, wiecie co, bo mm, na pewno co do tej szkoły, co do tej szkoły, to w związku z tym, że ja nie chcę do końca moich dni jeździć na ciężarówce, czy też do emerytury jeździć ciężarówką, więc dlatego też ten pomysł na tą szkołę, aby się przebranżowić, rozwijać po prostu, wiecie co, inwestowanie w siebie to jest najlepsza inwestycja.
After three hundred yards, reach your destination.
Najlepsza inwestycja w życiu, yy, którą zawsze warto, warto bez zastanowienia robić. Tylko z głową też, prawda? Bo wszystko zależy od tego, co chcesz, do czego dążysz, co chcesz osiągnąć. Więc ta szkoła, która trwa trzy lata, pozwoli mi zrealizować pewien pomysł na siebie w przyszłości, gdy już wrócę do Polski. Bo ja nie chcę jeździć po Polsce. Wiecie co, nie mówię nie, nigdy nie mów nigdy, prawda? Ale jednak no nie wyobrażam sobie jeździć po Polsce, uczyć się na nowo tych dróg, a poza tym po prawej stronie, tak?
Jak po prawej stronie. Wiadomo, że może okej, dobra, robię z tego problem. Wszystko jest do ogarnięcia. Ale ja nie chcę, nie mam, nie chce mi się, nie, to nie jest to, to nie jest to. Więc udało mi się właśnie dzięki mojej przyjaciółce Asi e, trafić, ona wysłała mi ten link e, i, i zapisałam się dzięki temu do tej szkoły, która jakby realizuje pewien mój pomysł, który już dawno tak naprawdę chciałam zrealizować, ale ze względu na to, że mieszkam w tej Anglii, nie, nie było to zbytnio możliwe. Bardzo duże utrudnienia. To tak króciutko tylko dzisiaj, więc yy, dajcie mi też znać, co myślicie na temat tego typu filmów. Tak od czasu do czasu będę się po prostu więcej, częściej pokazywała w ten sposób, myślę. Będą też dłuższe filmy, bo mam trochę tych materiałów, z których chciałabym zrobić fajny, zmontować fajny, ciekawy film. Ale pomiędzy będę, myślę, pokazywała się właśnie w taki sposób. O ile będę miała coś do powiedzenia, rozumiecie? Czymś się podzielić po prostu będę chciała, o ile, o ile, tak. Także tyle, tyle na dzisiaj. Ściskam Was póki co. Jest nowy rok, jest nowy rok, więc może jeszcze złożę Wam życzenia. Co by Wam tu życzyć? Myślę, że tego samego co sobie, czyli więcej czasu, więcej czasu dla siebie, na swoje zainteresowania, na rozwijanie siebie, na swój rozwój, na pasję, więcej czasu poświęc- więcej poświęconego czasu na swoje zdrowie. <laughs> Ja, wiecie co, jakiś czas temu zainwestowałam w bieżnię. Ja wiem, że teraz mi ktoś powie, rany, nie ma miejsca na zewnątrz, żeby pobiegać. Jest, ale zawsze też jest jakaś wymówka, żeby nie wyjść i nie biegać, prawda? Albo pogoda, albo górki, yy, albo coś tam jeszcze, no nie? Ptaszek, gołąbek, rany boskie. Nie chciałabym zabić yy, ptaszki, chociaż zdarzyło się. Na pewno nie jednemu kierowcy się to zdarzyło. Yy, więc więcej czasu na to, więcej czasu na to zdrowie, bo ono samo nie przyjdzie. Tak. E, Co jeszcze? Ludzi, fajnych ludzi dookoła siebie, którzy będą Was wspierać. Oprócz tego, że Wy sami musicie mieć oczywiście w sobie powera do działania, chęci, nowe cele, motywacje, to tak samo fajnie jest, jeśli dookoła są ludzie, którzy też Was będą motywować, którzy też będą takim trochę motorem do działania, prawda? Więc tego Wam życzę. Spełnienia Waszych planów, marzeń, celów. Wszystkiego dobrego, po prostu. Także ściskam Was mocno i cieplutko z pochmurnej Anglii dzisiaj i do następnego, do następnego nagrania. Cześć, hej!